Nie miałabym chęci następnego live'a z FreeSO, nie wiem. U mnie to jest random, słuchajcie. To jak sobie wymyśli, to wymyślę, tak sobie robię. To jest ruletka. Pakłę na... Ktoś mnie prosiło o siuś pauzę dziesięć minut temu.
No to już.
To chociaż te filmiki obejrzymy do końca i...
Hmm.
<gasps> Elonek!
Sarenka.
Bambriś! Dobrze, że zabraka nie ma, bo tu...
Isn't this awesome sauce?
<laughs> Wiewiółka!
Totally reminds me of when we were kids. Come on, Slowpoke! Hold on.
O, Ślamazara, to tak jak ty. Masz coś z Max.
Haha. Chyba umiejętność robienia zdjęć.
I haven't been here in forever.
Przecież ona nie umie robić ludzi.
So why do I feel like I was just here?
A to w sumie tak jak ty.
Whoa.
Czy grałam w Sims Mobile?
This is the exact same path I was on during my nightmare today.
Nie. Szeregowy wieloryb mówi, że epizod zaraz się skończy, więc dociągniemy do końca. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało.
Hello, cute little squirrel.
Zrobimy sobie siuś pauzę wtedy. I pozdrawiamy Pepka bardzo serdecznie.
You and me, stare contest.
Mech, nie czytają mych wiadomości, więc piszę tutaj kod. A chciałem, by Nightwish wysłał jako bot, kodzik.
O, ale ja ci mówiłam, że po live'ie przeczytam
No,
I got you.
bot jest w pełni autonomicznym tworem.
Słońce.
Ja przez niego nie mogę nic wysłać od tak sobie, bo po prostu mu tego nie dopisałem, bo uważam, że nie ma sensu.
People can be such pigs.
Jeszcze.
They haven't updated this sign since the nineteen eighties.
Bo tutaj mieliśmy z Nightwishem takie różne rzeczy i rozkminy i takie rzeczy będą się działy kiedyś w przyszłości.
Tak, ale bot to będzie robił sam.
Tak.
That old fence is part of the landscape now.
Bo my jesteśmy takim trochę, jak oni się nazywali ci z Terminatora, co zrobili Terminatora pierwszego.
The path behind it leads to the parking lot.
Oj, nie pamiętam, to było tak dawno, że...
Ale wiesz, o co chodzi, że oni stworzyli tą sztuczną inteligencję, a później były Terminatory kontra ludzie.
No. Mm.
I my tak po prostu zaczynamy. Robimy dokładnie tak samo. Tworzymy sztuczną inteligencję, czyli mega moc młociozorda i ona później przejmie panowanie nad światem, a ja będę jedyną królową.
I, I będzie sama robić streamy, nie?
Tak, <laughs> będzie sama robić streama, ja będę na tym zarabiać, będę jedyną królową na świecie.
<laughs>
Przy okazji przejmiemy wszystkie wasze konta bankowe. Nawet te bez hajsów.
Piorun, po prostu ktoś był szybciejszy, no.
Ktoś ma szybsze rączki i paluszki od ciebie. A ludzie do mnie piszą, Boże, jak w życiu, a ja nie czytam.
Just a
<laughs> Jakie limo. Tutaj twój biały rycerz Warren. O, rasista. Uuu.
Wiem, że się o mnie martwisz, ale się przejęłaś.
Strasznie. <laughs> Masz kiepski ryj.
Masz kiepski ryj.
Dobrze. O, Kate do mnie pisała. Kate lubimy. Nie ma problemu. Ten koleś to dupek. Oczywiście, że dupek. Mama.
Ja najsuper daję radę w tej szkole. Wiktoria. Cześć, suko, mam nadzieję, że jesteś zadowolona ze zdjęcia. To twoje ostatnie. <laughs> I super zdjęcie zrobiłam, szmato, lepsze niż twoje. No dobra, wyjdź.
Lucky, they can always escape.
Ptaki zawsze uciekają. Pniak. A, myślałam, że mogę się tu dopisać.
Oh my god, I forgot all about this.
A jestem nawet tutaj napisana.
Too bad I can't rewind that far back.
Możesz pewnie cofnąć tam. Jakbyś chciała, to byś mogła. O! Czaszka.
Wowzer, Chloe drew that to mark our tree fort,
A to jak mi się śniło, to ta czaszka też tu była.
Mhm.
so we'd always be able to find each other in case of emergency.
Rozpal ognisko.
Ognisko. Nie da się. Da się spojrzeć i da się grafiki.
A.
Trust no one. Planeta małp. O, ktoś tu narzygał. Nie będę tego sprawdzać. O, super secret tajne przepisy na winiacza. Latarnia morska. Nie mogę wejść. Mm, nie mogę przejść przez krzaki. Cześć, Chloe, luzerze. O, zrobię ci zdjęcie, jaka jesteś smutna i beznadziejna. Nikt tak nie rozpara ogniska jak Sutek w The Forest. Prawda to jest. Siema, Chloe.
You sure you don't want to be alone?
Emosie.
Have a seat, Pete.
Jesteś w dobrym humorze.
Ciepły lód to możesz zrobić D L
You're in a good mood.
Seeing my stepkids get played makes me happy.
C do, <laughs> do tej gry w takim razie.
I'm not as brave as you. And David is indeed a step douche.
Chujczym.
I'm sorry you had to experience it firsthand.
Ej, nie, ja nie wierzę w to, że David jest chujczymem.
You have to live with him.
On jest trochę podejrzany i ma nasrane, bo był na wojnie,
Has he always been this way?
Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted him.
ale kurde, matka Chloe z jakiegoś powodu z nim jest. Przecież jakby ją tłukł i prał, to ona by chodziła z poobijanym ryjem, a nie Warren na przykład.
Nie wiem, może ma po prostu długą lufę i dlatego.
<laughs> Mogłam mu zrobić zdjęcie. Przecież ja mu zrobiłam zdjęcie, tylko cofnęłam później czas. To jak to jest, że jak wezmę młotek do ręki i cofnę czas dalej, mam ten młotek w ręce, a jak zrobię zdjęcie i wsadzę ją do kieszeni i cofnę czas, to już nie mam tego zdjęcia.
He freaked out on poor Kate Marsh today.
I know her. She's cool. Only that prick would bully her.
He has some kind of weird agenda.
He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence. Did you take a peek?
Oczywiście, że tam popatrzyłam.
Well, yeah, I couldn't help it.
Never change. What did you find?
Creepy photos of Kate Marsh.
Jakie creepy, zwykłe zdjęcia, bo ją stalkuje.
Other Blackwell students.
This dude takes his job too seriously.
Proste i robi z nią pornosy w, w sumie w sypialni twojej matki.
He still thinks he's at war or something. He's a total surveillance fetish. Where are there spy cams in the house?
I knew you didn't know.
Chloe, your house is under surveillance.
What are you talking about?
There are cameras all over the house. I saw it on a monitor in the garage.
I knew it! He is so hella fucking paranoid.
A ja nie chcę nic mówić, może dlatego, że jestem już stara i,
Keep this a secret for now.
Sometimes ignorance is bliss.
i nudna, ale nie oszukujmy się, Chloe nie jest idealną pasierbicą.
No wonder I'm so miserable. Everybody in this town knows everybody's secrets.
<laughs> Więc on ma prawo drzeć na nią mornę, mordę.
Even yours?
Not anymore.
So what do you have on Nathan?
He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative. And he dosed me with some drug in his room.
O, <laughs> Chloe chciała go zabić, bo miała s**kę po paleniu jointa.
I met him in some shithole in Party. He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills.
<laughs>
Just tell me what happened, Chloe. Now.
I was an idiot. I thought he was so blazed it would be an easy score.
You needed money that bad?
Actually, yes. I owe big time. And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up.
Uuu, ile kasy? Może mam.
How much do you owe?
Three grand plus interest. And before I could get a chunk of that from Nathan, he dosed my drink with some shit.
E, to nie mam tyle. <laughs> Ale możemy okraść pokój Wiktorii, <laughs> sprzedać wszystko i, i znajdzie się hajsy.
I can't believe this. I mean, I do. Then what?
I know I passed out on the floor.
Sebek, jeszcze chwilkę. Podobno zaraz to się kończy i zrobimy sobie pauzę na pięć minut.
I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera.
Go on.
Uuu, zrobił jej gołe zdjęcia i wrzucił w internet.
Everything was a blur. I tried to kick him in the balls and broke a lamp. Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out. <sighs> Max, it was insane.
Jestem wkurzona, chodźmy, zabijemy Natana.
I am so furious, I can't even speak.
Cofnę czas i wtedy wsadzimy mu tego gnata głęboko w dupę i wystrzelimy.
What did you do then?
I figured I would make him pay me to keep quiet.
A tak chyba było w filmie, czekaj, I Spit on Your
So we met in the bathroom.
And he brought a gun.
Grave.
A możliwe.
That was Nathan's last mistake.
Tam była kobieta, która wsadziła facetowi strzelbę w dupę i jakoś to powiązała sznurkiem z czymś tam i on się tam ruszył,
He's still dangerous, Chloe. Not just to you.
Good thing you didn't tell anyone.
pociągnęło się za spust i, i kula wyleciała mu, krótko
Nathan Prescott better watch his back now.
I won't always be there to
mówiąc, gębą. <laughs>
O.
save you.
You were here today, Max. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like...
Destiny.
Może w końcu przestasz, przestaniesz grać mi na poczuciu winy? Nie, po pauzie zrobimy coś innego, tylko jeszcze nie wiem czy co. Emo, ale ładny w sumie widoczek.
If this is destiny, I hope we can find Rachel.
Mhm.
I miss her, Max.
Rachel macie w dupie głęboko. Zlała cię ciepłym moczem i wyjechała do ciepłych krajów.
This shit pit has taken away everyone I've ever loved. I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass.
Od Natana kupimy bombę. Na pewno jego starzy mają jakąś. <laughs> O, p***o mnie, p***o mnie!
Oh no! Not again!
Poważnie?
W końcu chociaż raz w życiu jestem mokra.
Why is this happening to me?
<laughs>
To przez tą wielką latarnię i tą lesbę obok mnie.
Why am I here again?
Sarenka!
W tą nową grę, wiesz, którą chyba, że nie masz zainstalowaną. Flaczki, ja wiem, że mam nową grę, natomiast kurde, nie pamiętam, co to za gra była, prawdę mówiąc.
Chloe's still up there? I have to find out.
Chloe, czy jesteś? Czy mogę biec? Nie mogę biec. Ty, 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 o. Wybrałam mądrze. Oj, chyba nie do końca. No i ciekawe, jak ja przejdę.
Normalnie pot.
Mam lepszy pomysł. Mam supermoce, użyję je mądrze, żeby przejść obok drzewa. No i teraz nie padnie. Jakie lame.
Nie, musisz pójść dalej, żeby miało miejsce.
A. O, sarenka, Bambriś! Daj, rozwalimy ci główkę. Bambryś ucieka. No panie kochany, co pan robi?
I've never seen a storm like this in Oregon.
Czemu nie mogę tędy? Bambryś próbuje mnie zabić. O, i tornado zrobione jak w Simsach cztery. Dom, dom, dom.
Oh my lord! The tornado is back!
O, łódka.
Eee. Czekajcie, ja to cofnę i stanę w tamtym miejscu, może dostanę tym w łeb. Ti, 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 ti. A, dostałam. <laughs> Dało się. Jaki rozpierdziel. Skoczę, skoczę, nie skoczę. Szkoda, że nie mogę się zabić. Czytaj. Dom, dom, dom.
October eleventh? Is this Friday? That's only four days away.
No to dobra, no to masz już wizję, ostrzeż całe miasto i spierdzielamy.
Oh,
Proste.
that tornado is headed straight for the town.
A ci, którzy ci nie uwierzą, cóż, zasłużyli na swój los.
Ale ma fajny widok.
Chloe, you're here.
Ma.
I'm back. Oh my lord, this is real. It's real. Oh man, this sucks.
Max, what's going on? You totally blacked out.
I didn't black out. I had another vision.
I zaraz spadnie w tą przepaść, którą ma za sobą.
The town is going to get wiped out by a tornado.
Oregon gets about five tornadoes every twenty years. You just zoned.
No, no, I saw it. I could actually feel the electricity in the air.
Szymek, ale ja w The Sims dwa w tym zakładzie pogrzebowym umrzyłam.
Come on, take a breath, okay?
A no tak, flaczki, mam Assassina, ale to nie, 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 nie na dzisiaj, ale ogólnie dobry pomysł.
Chloe, I'm not crazy. There's something else I have to tell you. Something hardcore.
Talk to me, Max.
I had the same vision earlier in class.
Ale miałam w Paladinsów zagrać, to akurat godzinka na Paladinsy.
When I came out of it, I discovered I could reverse time. Like I said, not crazy.
But I, right?
Potrafię cofać czas, ale, ale mi nie odbiło, nie?
Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom?
<laughs> Ja bym jej totalnie uwierzyła, a ty?
By reversing time? Yeah, sure.
I saw you get shot, Chloe.
<laughs> Ja bym tobie uwierzył.
Saw you actually I was able to go back and hit the fire alarm.
Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game. People don't have those powers, Max.
O, Chloe w końcu powiedziała raz w życiu coś mądrego.
I don't know what I have, but I have it. And I'm scared shitless.
You need to get high. It's been a hell insane fucking day.
Way out, way out, way out. Nie kojarzę w ogóle. Jaki masz nick w Paladinsach? Mloteczka podejrzewam.
What the hell is this?
Snowflakes?
It's like eighty degrees.
O, pada śnieg.
Oh.
I teraz wchodzą siostry Godlewskie.
Climate change.
Pada śnieg.
<laughs>
Jak w białym śnie.
Max, start from the beginning.
A to nie, to jest cała kokaina dla, specjalnie dla Chloe.
Tell me everything.
Jej! I koniec sezoniku. I będziemy sobie robić już pauzę. Może go trzepnie przy odrobinie szczęścia. O, jest Joyce. Bardzo przyjemna muzyka.
Mhm.
<laughs> Ale malimo. Siema, Lemonek. Pepek, odłóż te kluczyki. O. No i oczywiście. Blackwells.
<laughs>
Ej, ja nie lubię tego hipstera w okularach. Mam nadzieję, że da mu się zrobić coś paskudnego. Czaty piszą, czy da się zrobić coś paskud- paskudnego jemu. Temu człowiekowi. Szymek, co ty robisz, że ty zbierasz te timeouty od bota? Przyznaj się.
A, nie napierdzielajcie z kapsem shiftem.
A, widzisz. Da się zrobić coś, to jemu robimy.